Pomówimy dzisiaj o skali. A jeśli o skali mówimy, to ważny jest punkt widzenia. O perspektywie skali dzisiaj ja, Michał, w Stać Mnie pogadamy o największym stadionie piłkarskim, jaki kiedykolwiek powstał. Zapraszam. Na wstępie informujemy, że program Stać Mnie nie jest programem dokumentalnym i ma za zadanie przedstawić informacje ekonomiczne, gospodarcze i finansowe w sposób żartobliwy i z przymrużeniem oka. Dlatego nie cytuj nas w pracach naukowych, chyba że chcesz. Teraz muszę dojść do siebie. Jak po każdym odcinku Stać Mnie. Cześć, witam bardzo serdecznie. Ja jestem Michał, program Stać Mnie. Dzisiaj w kolejnym odcinku pogadamy o największym stadionie piłkarskim na świecie. Drugim największym obiekcie sportowym na świecie. Gdzie jest? Wcale nie tak daleko. Nie w wielkim świecie, a w Europie. W Europie Wschodniej, u naszych kochanych Czechów. Wielki stadion Strahov, nie mylić ze stadionem Strachów, jest właśnie w Pradze, w czeskiej Pradze, stolicy Czech. Już nie Czechosłowacji, jest największą konstrukcją piłkarską, jaka kiedykolwiek powstała. Mieści w swoich trybunach 250 tysięcy ludzi. Nie wszystkich co prawda na siedząco, ale mimo wszystko ćwierć miliona. W latach 20. zeszłego stulecia rozpoczęła się budowa, w latach 30. zaczęto renowację pierwszą i wtedy z drewnianych trybuny zmieniły się w betonowe. Pierwsza modernizacja. I ten stadion przez wiele lat służył Czechom, Czechosłowakom, komunistom po to, żeby pokazać swoją siłę sportową, między innymi dzięki kołu sportowemu Sokół. Warto powiedzieć, że pierwszym, największym ogólnie sportowym stadionem jako takim jest tor wyścigowy w Indianapolis. Tam zmieści się 400 tysięcy osób, trochę więcej. Ale największy rekord wszechczasów, jaki pokonano właśnie w Strachowie, to ponad 750 tysięcy osób. W trakcie spartakiad, czyli takich okresowych co jakiś czas organizowanych przez komunistów z Partii Robotniczej Czech i Słowacji, takich zawodów sportowych, żeby pokazać, że są silni, wysportowani, prężni, tam zebrano się wszyscy mieszkańcy, sportowcy, rodziny sportowców, żołnierze, obowiązkowo, urzędnicy państwowi. I wtedy zebrano taką właśnie piękną liczbę 750, przypomnę, tysięcy osób naraz na stadionie.
Czas na takie dane. Cóż, jeśli mamy wyobrażenie o stadionie, to mamy trybuny wokół, elewację, wewnątrz boisko, czyli najważniejszą rzecz. Normalnie boisko ma takie wymiary futbolowe. Tam mamy ponad 62 tysiące metrów kwadratowych powierzchni, ponad 6 hektarów. Dla porównania rynek wielki w Krakowie ma 4 hektary i w Strachowie mieści się tyle rzeczy, że zmieściłby się i rynek w Krakowie, i Pałac Kultury. To jest taka skala. Do tego stopnia, że tam mieści się 9 boisk piłkarskich w jednym stadionie. Zamiast jednego boiska wybudowano budynek administracyjny, bo się tam po prostu zmieścił i przydał. W środku stadionu jest budynek. Dodatkowo jedno boisko przerobiono na mini football, no i mamy jeszcze, prawda, 7 normalnych boisk, z tym jedno ze sztuczną murawą, na którym trenuje Sparta Praga. Stadion od wielu lat, szczególnie po transformacji, no miał taki konflikt tożsamości. Nie wiedział, co ze sobą zrobić. Nikt nie wiedział. Wielka konstrukcja, blisko centrum Pragi, świetna lokalizacja, gigantyczna powierzchnia, możliwość robienia czegokolwiek. Albo to zburzyć, albo rozbudować, albo odnowić. Brakowało pomysłów, kasy i ludzi, żeby to zrobić. Więc na początku, tak jak w Polsce, postawiono na koncerty masowe. Więc to byli Stonesi, były Guns N' Roses, były wielkie sławy, które zbierały po kilkaset tysięcy osób. Na przykład 100 tysięcy, jak pierwszy raz byli Stonesi w Czechach, potem było 150 tysięcy. No, trochę ludzi się zbierało. Nie było fulla, ale to ze względu bezpieczeństwa bardziej. Dodatkowo po tych wszystkich remontach pierwotnych, po transformacji, no wszystkie kluby zaczęły uciekać, bo koszty były gigantyczne, aż Sparta Praga, o której wspomniałem, powiedziała: ok, my wydzierżawimy stadion, będziemy tam trenować, ale wyremontujemy tylko stadion wewnątrz. Trybuny nie. Po prostu chcemy grać i trenować. I mają swoje boiska, są ok, trybuny są w ruinie. Dlaczego? Dlatego, że i tak wynajem na 20 ponad lat plus remont kosztował ich prawie 40 milionów złotych. Po to, żeby to wyremontować, jakoś dało się używać. No, zrobili tam centrum szkoleniowe dla swoich, a także centrum sportowe dla ludzi. Jest squash, jest tenis, jest basen, jest siłownia. Jak dla mnie to jest już fajny patent w takiej powierzchni.
Warto powiedzieć, o czym nie wiedziałem ani ja, ani Kuba, kamerzysta dzisiejszy i montażysta. Mało kto wie, że w Strachowie, w tym naszym stadionie, jest najstarsze centrum squasha w całych Czechach i Czechosłowacji dawnej. Dodatkowo plany, już po objęciu przez Spartę opieki nad tym stadionem, były między innymi takie, żeby mieć impuls. Tak w Polsce zbudowaliśmy stadiony dlatego, że było euro, tak samo w Pradze może wyremontujemy Strahov, kiedy będzie olimpiada. Miała być w 2016, 2020. No plany spełzły na niczym, podobnie jak olimpiada w Krakowie. Dlatego, że koszty okazały się zbyt duże, obecna infrastruktura zbyt słaba i kandydaturę odrzucono. Dodatkowo plan jest taki, co mnie bardzo, bardzo smuci, że albo zburzymy stadion w końcu, bo nie będzie się nadawał do niczego, bo cały czas rujnują się trybuny, albo zbudujemy w nim jedno wielkie centrum handlowe. Cóż, według mnie podejście tego typu, że stadion musi być wielki, by był, nie jest głupie. Ale komuniści budowali po to, żeby po prostu pokazać kapitalistom swoją siłę, nie po to, żeby się coś zwróciło. Także mamy wielkie stadiony na zachodzie Europy, mamy wielkie stadiony na przykład w Brazylii, Ameryce Południowej, w Stanach. W Europie Wschodniej się nie sprawdziły. Dla porównania w Polsce nie ma żadnego stadionu powyżej 100 tysięcy miejsc do siedzenia. Nie ma. Największy narodowy nie ma tylu. O wiele mniej ma. Więc warto pamiętać, że stadiony powinny przede wszystkim spełniać swoją funkcję, czyli być domem dla jakiejś drużyny bądź reprezentacji kraju, mieć swój oddany fanklub i tam po prostu, żeby ta społeczność żyła. Nie warto iść w megalomanię. Także dziękuję za uwagę. Ja jestem Michał, to jest program Stać Mnie i w następnym odcinku powiemy także o stadionach. Tylko tym razem największych na świecie, najdroższych i najlepiej zarabiających. Do usłyszenia, oceniajcie materiał, komentujcie. Na razie, pa pa. Ile minut jeszcze? Ej, ile minut zostało? Dobra.